Hejka! Dzisiaj w odcinku pokażę Wam, jakie w tym miesiącu i w przyszłych miesiącach yy, mam święto. Dobra, pierwsze, Wigilia Bożego Narodzenia była wczoraj. Dzisiaj jest Boże Narodzenie, jutro Boże Narodzenie. dwudziestego siódmego jest Narodowy Dzień Zwycji. No i oczywiście trzydziestego pierwszego jest Sylwester. Teraz styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty. Pierwszy jest Nowy Rok, czyli to jest święto. Potem mamy święto Trzech Króli szóstego stycznia. Ja do szkoły idę siódmego, bo wtedy mi się kończy przerwa świąteczna. W lutym są walentynki czternastego, ale oprócz tego trzeciego lutego są moje imieniny. W marcu nic na razie nie mam, ale za to w kwietniu jest Wielki Piątek, Wielka Sobota i Niedziela Wielkanocna. Kto lubi Wielkanoc, niech daje łapki w górę. I tu oczywiście mamy poniedziałek wielkanocny. Pierwszego jest Święto Pracy, w pierwszego maja oczywiście. Dzień Flagi Rzeczypospolitej jest drugiego i od razu trzeciego Święto Konstytucji trzeciego maja. trzeciego maja. Potem dwudziestego szóstego marca mamy Dzień Matki. Więc bardzo fajny dzień. Ale w czerwcu <clears throat> mamy pierwszego oczywiście Dzień Dziecka. Każde dziecko lubi ten dzień. Ósmego mamy Zielone Świątki, ale to wszystko na razie niedziela. Za to w czwartek dziewiętnastego Boże Ciało. W poniedziałek dwudziestego trzeciego Dzień Ojca. W lipcu na razie nic nie mam. W sierpniu na razie też nic nie mam, tylko jest święto w niebo wzięcie Najświętszej Maryi Panny. We wrześniu oczywiście pierwszego idziemy do, do szkoły.
Nikt z nas nie lubi oczywiście szkoły. Yy, cztery, yy, poczekajcie, szesnastego października jest mojego wujka urodziny są. W pierwszego listopada jest Wszystkich Świętych, w jedenastego Dzień Niepodległości i w piętnastego moje urodziny. Jeżeli chcecie wiedzieć, ile mam lat, piszcie w komentarzu. W grudniu oczywiście Wigilia Bożego Narodzenia, potem jest Boże Narodzenie, Boże Narodzenie, Narodowy Dzień Zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego. No i potem mamy Sylwester. No i potem już to samo, czyli obmówiliśmy szybko, y, jakie są święta w roku. Obmówiliśmy też jakby moje święta, które dla mnie są ważne. I teraz tak, styczeń zacznie się zaraz, jeszcze go nie ma. Lutego też jeszcze nie ma. Ale za to mamy grudzień, ale nie dwudziesty piąty. Znaczy nie dwa tysiące dwudziesty piąty, tylko dwa tysiące dwudziesty czwarty, tak? I teraz dzisiaj jest dwa, dwudziesty piąty, czyli Boże Narodzenie. Jak wy się cieszycie, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie oczywiście. Tutaj wyświetla wam się mój kanał Bubioski. Wpadajcie na niego. <clears throat> Jest już pierwszy film, Policyjny Patrol, część pierwsza. I oczywiście tam y, są shorty. I błagam, jeżeli możecie, subskrybujcie, bo mam dopiero pięć subskrybentów. Jeżeli chcecie też y, jakieś filmy z Gierki Nikolki, to mówcie, to ją chętnie zaproszę. I teraz ocencie y, Boże Narodzenie od zera do dziesięciu. Ja oceniam hmm, dziewięć i pół na dziesięć. Napiszcie w komentarzu, jak wy oceniacie. I żegnam, pa pa! Buziaczki do was. Żegnajcie!